Witam Cię serdecznie na moim kanale. To już jest mój drugi film. I w tym filmie postaram Ci się przybliżyć moją historię. To jak się zaczęło to w moim przypadku i jak to przebiega. Otóż moja, że tak powiem, przygoda, no, inaczej tego nie określę, z zaburzeniami nerwicowymi zaczęła się w zasadzie już za dziecka. Często źle się czułem, byłem jakiś zdenerwowany, panikowałem, ale jakoś za dziecka, wiadomo, ani ja, ani rodzice tym się zbytnio nie przejmowaliśmy, bo u dzieci takie rzeczy podobno się zdarzają i myśleli, że po prostu yy, jestem, że tak powiem, nadpobudliwy albo coś takiego. Później zaczęło się to potęgować w gimnazjum. Było coś takiego, że po prostu kręciło mi się w głowie i gdy kręciło mi się w głowie, wpadałem w panikę, że mam raka, że mam guza mózgu, że umrę. Zrobili mi wszystkie badania, jakie się dało, wyniki miałem dobre, ale cały czas wkręcałem sobie, że mam raka, że na pewno zdjęcie zrobili źle, albo że wyniki się pomy- im się pomyliły, że to nie są moje wyniki wcale. No i walczyłem z tym w gimnazjum bodajże przez półtora roku. Yy, tylko że wtedy miałem leki deli- dosyć delikatne, bo to były tabletki Sedative bodajże, jak dobrze pamiętam, gdy, ale brałem je tylko w momencie stresu, gdy, gdy, gdy właśnie mnie to łapało, yy, pod język. I to mi wystarczyło. Poza tym yy, brałem różne kompleksy witamin i tak dalej. Później to mi minęło. No i zaczęło się ponownie w szkole średniej i trwa do dziś. W szkole średniej objawiało się to już nie, ty-, nie tyle bólem głowy i zawrotami głowy, co dolegliwościami od strony układu pokarmowego, od serca. Czułem wywracanie właśnie się serca, kołatania, duszności, zimne pot, raz mi było zimno, raz mi było ciepło. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, drętw-, drę-, drętwienia różnego rodzaju. Drętwiały mi ręce, miałem takie mrowienie w całym ciele. Miałem wrażenie, że drży mi warga, że drży mi język. Mm. No i co? Zrobili mi znowu badania, znowu nic nie wyszło, tak? E, teraz znowu zacząłem się badać. I tak, za każdym razem, gdy łapie mnie każdego rodzaju panika i tak dalej, do niedawna jeszcze biegiem do ośrodka zdrowia, że mam zawał. Potrafiłem trzy razy w tygodniu mieć robione w ośrodku zdrowia E K G, na którym nie wychodziło nic.
Lekarz pomyślał, że to może być od żołądka. No i po części też trafił, bo miałem teraz w lutym robioną gastroskopię, okazało się, że mam refluks żołądkowo-przełykowy. Ale refluks właśnie wiąże się też z nerwicą po części, bo refluks pojawia się w sytuacjach stresu i tak dalej. A najlepsze jest to, że żeby wyleczyć refluks, to trzeba właśnie mieć dietę, ale nie tylko dietę, bo trzeba zapewnić pacjentowi spokój. Także jak ja jestem chory na nerwicę, to naprawdę no, nie jest tak łatwo zapewnić sobie spokój, gdy ja, że tak powiem, delikatnie gdzieś coś w sercu mnie tu ukuje, a już mam panikę, że mam zawał, tak? Więc leczenie refluksu u mnie na pewno potrwa, potrwa dłużej, tak samo jak z tą nerwicą, tak? E, co mogę Ci powiedzieć więcej? Najgorszy dzień, pamiętam, miałem bodajże jak byłem w Niemczech. Pojechałem do pracy do Niemiec na trzy dni i gdy dojechaliśmy do Niemiec, właśnie złapał mnie atak paniki. Pierwsze co, jestem daleko od domu. Jestem na obczyźnie, więc i nie znam języka, bo pojechałem ze znajomymi. Co ja teraz zrobię? Co się stanie, jeżeli teraz dostanę zawału? Druga rzecz. Pierwsze co, druga rzecz, jaką zrobiłem, to pierwsze co, yy, zadzwoniłem do domu, bo też nie wiedziałem, co mi się robi i tak dalej. Musiałem się pół godziny wyżalić mamie, babci, wszystkim, po, do każdego po kolei dzwoniłem, jak to ja się źle czuję i, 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 co mi, i co mi jest, tak? Trzecia rzecz, leki miałem ze sobą na szczęście, więc je wziąłem. Na szczęście odpukać, gdy wzięliśmy się do pracy, to ustało. I powiedziałem wtedy sobie po raz pierwszy tak, kurczę, jeżeli czymś się zajmę, zajmę czymś głowę, zajmę się pracą, a było jej naprawdę dużo, to mi przechodzi. Jeśli by to był zawał, to w momencie schylenia się, podjęcia pierwszej lepszej rzeczy, lepszej rzeczy, czy cokolwiek, po prostu ten zawał, do tego zawału by doszło. A nie doszło. Tak więc zacząłem, tym, zacząłem szukać w tym kierunku, bo mówię, no yy, nie miałem pojęcia, co to jest nerwica jeszcze do początku tego roku. Po prostu byłem pewny, że, że bo moje ciało, że tak powiem, tak, wszyscy mi wmawiali, że jeszcze w wieku dwudziestu dwóch lat, ja mam teraz dwadzieścia dwa lata, że jeszcze dorastam, tak? Powiedzmy, że dobrze, ciało, ciało człowieka zmienia się cały czas, tak? Buzują hormony i tak dalej, ale nie wydawało mi się, że, że to było to. No i w końcu yy, potwierdziło się przecież, że jednak to jest nerwica. Yy, przypisał mi lekarz leki właśnie uspokajające.
mm, które biorę, biorę cały czas codziennie, tak? Bo u mnie jest coś, u mnie jest też taka psycholo- psychika, mam coś takiego w psychice, że zapomniałem przykładowo wziąć leki, ale czuję się dobrze, to z automatu jak sobie przypomnę, że tych leków zapomniałem wziąć, to z automatu już mi jest gorąco, już się pocę, yy, już mam duszności i już się nakręcam. Yy, co jeszcze? Yy, drugi taki przypadek nerwicy, taki naprawdę porządny miałem w pracy i też byłem wtedy w czterysta kilometrów od domu, byłem nad morzem. Jestem z Wielkopolski, więc nad morze tam parę kilometrów mam. Yy, wtedy akurat byłem na dachu, bo pracowałem tam z klimatyzacją, ale to nie jest teraz ważne, gdzie pracowałem. Pracowałem, bo oczywiście przez nerwicę z tej pracy odszedłem, yy, bo po prostu nerwica osiągnęła u mnie taki poziom, że bałem się chodzić do pracy. No i niestety się z tej pracy zwolniłem. I wtedy jak mnie złapał ten atak, no to już znowu była panika i tak dalej. To noc w hotelu, to ta delegacja jeszcze. To był koszmar. Ja się bałem iść spać, że się nie obudzę. Yy, w nocy, północy przegadałem przez telefon z moją mamą, która już była też tym zmęczona, ale moja mama miała dosyć podobne objawy w moim wieku i się z tego wyleczyła. Dlatego mama to jest taka osoba, z którą jak rozmawiam na ten temat, to sam jej głos mnie uspokaja. I też wiem, że, że i cały czas mówi mi, że mi nic nie jest, tak? No i właśnie do czego chcę teraz, do czego zmierzam. Najgorsze jest to, że większość z nas z zaburzeniami nerwicowymi ma zrobione wszelakie badania. Badania krwi, badania serca, badania neurologiczne i nic w tych badaniach nie wyszło, tak? Ale mimo wszystko, gdy poczujemy się źle, to cały czas wkręcamy sobie, że, że coś jednak nam jest. Że może jednak to nie nerwica, że może jednak faktycznie mam zawał. I to jest najgorsze. Bo przykładowo ja na przykład, tak? Mm. Jestem powiedzmy na jakimś wyjeździe I nie myślę o tym, że jestem na, na tym wyjeździe w jakimś tam celu, typu na przykład na wakacjach, tylko ja na tym wyjeździe myślę o tym, kiedy znowu dostanę kolejny atak paniki, kiedy znowu e, nerwica uderzy, tak? I najgorsze właśnie jest to, że w momencie, kiedy my sobie wmawiamy, że ona uderzy, ona wtedy uderza. I jest problem, żeby się uspokoić. Ale najgorsze w nerwicy jest to, mm, ten wieczny strach. Tylko że nie strach, nie tyle też, znaczy tak, strach jest też przed tym, co, co się z nami dzieje, ale e, dużo z nas, mówię nas, bo nie ja jeden jestem, nie, nie, nie ja jeden mam te zaburzenia nerwicowe, tak? Tylko y, jest nas naprawdę, naprawdę dużo, jest nas naprawdę wielu, tak? E, I nasz problem polega właśnie na tym, że myślimy tylko i wyłącznie o tym, kiedy źle się poczujemy. I jest jeszcze jedna rzecz, która osob-, większość osób z nerwicą ma takie myślenie jak ja, że zazdroszczą zdrowym ludziom. Że ja mam nerwicę, ja się muszę wiecznie źle czuć, a ten, a ten, a ten, a ten się wiecznie czuje dobrze, on jest zdrowy, czemu mnie to spotkało i tak dalej. Tylko że to jest wtedy błędne koło, bo mamy pretensje do wszystkich. Przede wszystkich w koło, tylko nie do siebie. A wystarczy zmienić tryb życia, wystarczy powiedzieć nerwicy stop. Tylko dużo z nas nie umie tego powiedzieć nerwicy stop, bo to się łatwo mówi, powiedz nerwicy stop. To nie jest tak hop siup, tak? Ona nam cały czas towarzyszy i jest częścią nas. E, problem osób z nerwicą, do którego, o, o którym zacząłem mówić. E, boimy się być ocenieni. Bo przykładowo poczujemy się na przykład źle tam w jakimś towarzystwie, to po sobie. U mnie nerwica się objawia tak, że jak, jak jestem w jakimś towarzystwie i właśnie poczuję się źle, to zaczynam się kręcić, zac-, zaczynam yy, rę-, rę-, rękoma jakieś ruchy robić, zaczynam się po głowie głaskać, zaczynam sobie dotykać tu, badać sobie puls, e, tutaj, tutaj, e, chodzę w kółko, w tej, we w te, język mi się pląta, mówię bardzo szybko, niezrozumiale. E, I moi znajomi się tego nauczyli, ale też e, zrobię osobny film o tym, jak rozpoznać, że nasz znajomy może mieć zaburzenia nerwicowe i jak być może spróbować tej osobie pomóc. Ale to jest e, na osobny odcinek e, temat.
Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Najważniejsze jest też to, żeby osoby, która ma zaburzenie nerwicowe, nie zostawiać samej. Bo ja wiem po sobie, że jak się źle czuję i rozmawiam z kimś, kto ma takie, takie same zaburzenia jak ja i ta osoba mnie ogarnie, bo ona mi powie, że słuchaj, jesteś zdrowy, nic ci nie jest, to tylko psychika, to w jakiś sposób właśnie do mnie to dociera, bo ja nie umiem tego mówić sobie sam, tylko zawsze musi ktoś to powiedzieć mnie, że nic ci nie jest, nic ci się nie stanie, uspokój się, oddychaj spokojnie. No i faktycznie e, dołączyłem do kilku grup na Facebooku. E, pomaga mi to. Ale co jest też w tych grupach fajne? Na przykład dzisiaj czuję się przykładowo dobrze, ale widzę na grupie, że jakaś osoba pisze, że czuje się właśnie źle, że yy, drżą jej ręce, że czuje się w środku podenerwowana. Yy, wówczas do tej osoby postara, staram się napisać, yy, żeby opisała mi swoje objawy i opisując ja jej swoje objawy, jakie mam, jak czuję się źle, staram się tej osobie właśnie przekazać, że nic jej nie będzie. I to jest właśnie w tych grupach fajne, że ludzie z zaburzeniami nerwicowymi e, wiedzą, z czym to się je, że tak powiem, i chcą pomóc innym. Na przykład oni mają lepszy dzień, chcą pomóc temu, kto ma gorszy dzień. I w tych grupach właśnie to jest mega super fajne, że jeden pomaga drugim. Jeden pomaga drugiemu i, i jest nawzajem, tak? Typu z kolei osoba, której ja pomogłem wczoraj, dzisiaj czuje się dobrze, a źle się czuję dzisiaj ja, to ta osoba pisze do mnie i mi pomaga. I to podbudowuje też człowieka na duchu, bo wie, że jest ktoś, na kogo może liczyć. Kolejna rzecz. Wiele z nas boi się iść do psychologa. A psychoterapia naprawdę pomaga. Ja też na taką psychoterapię zamierzam się wybrać. A dlaczego się boimy? Bo ogólnie wśród ludzi panuje pojęcie, że jak ktoś chodzi do psychologa, to z tą osobą coś jest nie tak. I my nie możemy myśleć o tym w ten sposób, że jeżeli idę do psychologa, to znaczy, że ze mną jest coś źle. Bo nie jest. To jest po prostu zaburzenie nerwicowe, to nie jest też coś mega trudnego, coś, nie wiem, coś wstydliwego, tak? To może spotkać każdego i a psycho, psychoterapie właśnie po to są, żeby nam pomagać, żeby pomagać ludziom, którzy właśnie mają problemy z własnymi emocjami, z panowaniem właśnie nad lękiem, nad somatyką. No, owszem, zaburzenia nerwicowe są bardzo nieprzyjemne, ja też tego nie lubię. E, zwłaszcza, że e, też od tam kilkunastu minut właśnie znowu odczuwam dolegliwości, bo już mnie kłuje w klatce piersiowej, e, już mi się robi duszno, już częściej biorę oddech, mimo że wiem, że nic mi nie jest i że znowu po prostu łapie mnie to, tak? Ale po prostu nauczyć trzeba się z tym żyć. Staram się, raz mi to wychodzi, raz mi to nie wychodzi. No, no trudno, tak. Um, właśnie, co robię, gdy mam taki naprawdę porządny atak yy, nerwicy, atak paniki? Yy, ja staram się wtedy wyjść na dwór. Yy, tylko najważniejsza rzecz. Do niedawna sam popełniałem ten błąd. Nie hiperwentylujcie się. Bo gdy się hiperwentylujecie, dostarczacie do mózgu jeszcze więcej tlenu, a nasz układ nerwowy tego nie lubi. I on wtedy się pobudza do pracy i my, i my wtedy mamy jeszcze gorsze myślenie, czujemy się jeszcze bardziej spięci. Dlatego w momencie, gdy uderza nerwica, polecam wyjść na świeże powietrze. No chyba że pada deszcz, to okej. To wystarczy może uchylić okno, ale też żeby nie wyglądać jak ryba, bo ja wiem, że to wyglądałoby komicznie, że macie uchylone okno, tu głowę ktoś wsadza jak, <gasps> jak ryba łapie powietrze, tak? Bo zdaję się, zdaję sobie sprawę, że to wygląda dziwnie. Ale mówię, jest ładna pogoda, wychodzimy sobie na dwór, popatrzeć sobie e, na słońce, czy na niebo, chociaż, chociażby patrzeć w dal i powoli oddychać. I myśleć o czymś, co nas uszczęśliwia, lub myśleć o tym, co czeka nas następnego dnia, co nas miłego czeka następnego dnia. Zaplanować coś miłego. Ja tłumaczę to innym w ten sposób, że przykładowo e, bardzo lubię pizzę, tak? To sobie tłumaczę, że jutro sobie zamówię pizzę i że jutro sobie tą pizzę zjem. I już się wewnętrznie cieszę, produkuję w sobie endorfiny, że zjem coś, co lubię. Że moje kubki smakowe będą zaspokojone w jakiś sposób. I drugi przykład.
Jak na przykład umówiłem się ze znajomymi, z jednej strony czuję się też przerażony, bo, bo już sobie wkręcam, że, że, że mnie na pewno złapie wśród znajomych. I to jest po części prawda, bo jeśli sobie wkręcisz, że wśród znajomych cię to złapie, to na pewno cię złapie. Ale jeżeli postarasz się myśleć pozytywnie o tym, co wy możecie robić razem, typu jedziecie na rowery, super, pozwiedzam sobie, porobię, porobię fajne zdjęcia, dotlenię się, zrobi to lepiej mojemu organizmowi, będę lepiej dotleniony, to wasze odczucia zupełnie się zmienią. E, o lekach i o takich naprawdę moich takich innych sposobach, e, co ja robię, opowiem w osobnym odcinku, bo ja zdaję też sobie tę sprawę, że nikomu nie będzie się chciało oglądać, jeżeli odcinek trwa tam trzydzieści czterdzieści minut, no bo kto będzie słuchał e, gadania gościa, który siedzi na kanapie i gada, tak? E, tak więc e, powtórzę tylko jedną rzecz. Ja jestem tu dla was, ale też dla siebie. E, ponieważ gdy mnie na przykład też złap sprawi, że źle się, coś, że źle się poczuję, też sobie ten film włączę i przypomnę sobie, aha, wtedy też się źle czułem i jeszcze nie umarłem. Czyli na pewno nic mi nie będzie. Tak więc pamiętajcie, na nerwicę jeszcze nikt nie umarł. To jest podstawa. I nie myślcie, że będziecie pierwsi, bo na pewno to, to jest, to jest niemożliwe. A więc pamiętajcie, ten kanał jest dla mnie, dla was. Zależy mi na udostępnieniach i na lajkach. Nie dlatego, żeby się wybić, bo mi o to nie chodzi. Tylko żeby mieć większy zasięg. Żeby więcej osób z takim problemem, jaki mam ja, jaki masz ty, mój drogi widzu, mógł też ten filmik obejrzeć i sobie przeanalizować parę rzeczy, tak? Po to są też różnego rodzaju grupy wsparcia na Facebooku, tak? Żeby można było z taką osobą popisać. Więc dlatego mówię, no kliknijcie tego suba, dajcie tą łapkę w górę. Jeżeli macie jakiś znajomy, udostępnijcie im ten filmik. Albo ten kanał cały. Niech sobie, niech sobie zajrzą, może, być może im się spodoba. Ale mówię, to też nie jest kanał dla osób y, też z zaburzeniami nerwicowymi, bo osoby zdrowe też mogą sobie wejść, posłuchać, z czym my się borykamy. Y, być może też będą potrafili nas bardziej zrozumieć, bo to się mówi, no uspokój się, weź tabletkę, to ci przejdzie. To nie jest też tak, to się tylko mówi, tak? Hop, siup, tralala, skończyła się gra. Nie, to jest bardziej złożone. To wszystko zależy od nas. Tak więc yy, na dziś to już wszystko. Mm. Żegnam się z wami dzisiaj.
Nie wiem, kiedy będzie następny filmik, bo nie będzie jakiejś stałej częstotliwości, że we wtorki, czwartki o tej godzinie premiera mojego najnowszego filmu. Nie. Po prostu mam chwilę czasu, siadam, nagrywam dla Was. Nic nie obrabiam, będę się jąkał, czy, czy, czy się zawieszę. Trudno, no, no. To jest normalne, tak? Nie będę robił tutaj nic pod, pod publikę, perfekcyjnie, idealnie wszystko. E, nieważne, jak mnie też odbiorą ludzie. Ja po prostu chcę pomagać takim osobom jak ja. Rozmową, dobrym słowem. I o to, o to mi się wydaje, że o to tylko chodzi, tak? Żeby pomóc drugiemu poczuć się lepiej. Tak więc pamiętaj. To tylko stan twojego umysłu. Nic ci nie jest. Jeżeli masz jakąś kwestię albo sobie nie radzisz, na dole pod opisem masz maila. Możesz do mnie napisać maila. Na pewno odpiszę. Nie wiem jak szybko, bo też mam dużo różnych zajęć i tak dalej. Ale jeżeli ja się za coś biorę to i mówię, że odpiszę, to na pewno tego maila ci odpiszę, także spokojnie. Jeżeli znasz mnie z Facebooka, masz problem, też możesz do mnie napisać, spokojnie, ja ci odpiszę. Ja nie będę ci oceniał, ja cię zrozumiem, może coś ci podpowiem. Po prostu możesz mi się wygadać. Tak więc tak. Sub, like, udostępnij i stay strong. Taka będzie moja maksyma, maksyma mojego kanału i polecę to też innym, którzy mają problem z tymi zaburzeniami. Stay strong, bądź silny. Do następnego. Cześć.